Lato. Lato w mieście, ale dzisiaj słońce piękne. Jest mega gorąco. Ach, kochani, czas sama ze sobą. Po prostu buzia mi się cieszy, jak o tym myślę. To jest dla mnie największa wartość w życiu na ten moment. I nie każdy to rozumie. I nie wymagam tego, ale ja kocham czas sama ze sobą. Jest parę osób, z którymi uwielbiam spędzać czas i ten czas jest dla mnie tak samo wartościowy jak czas samej ze sobą. Na przykład z moim chłopakiem. To jest super. Ale tak to, ja kocham być sama, nie? Uważam, że przestrzeń, właśnie ta przestrzeń, którą sobie możesz stworzyć, będąc sam ze sobą, wydobywanie swoich myśli na wierzch i rozmowa z samym sobą, nie uciekanie od tych myśli, co często na początku jest bardzo trudne, bolesne, bo wychodzą na wierzch tematy, z którymi nie do końca sobie radzimy, tematy niewygodne, do których ciężko jest się przyznać, nawet samemu przed sobą, ale nadal to jest to. To jest właśnie dla mnie przynajmniej ta esencja i ten czas kontemplacji pozwolił mi posunąć się w życiu daleko, bo nie rozpraszałam się niczym, nie rozpraszam się niczym. Co jest niesamowite, to że wychodzenie na spacer jest dla wielu ludzi problematyczne ze względu na to, że nie wiedzą, co ze sobą zrobić, nudzi im się i kiedy zostają sami, w ogóle nawet w mieszkaniu, to się gubią. I często to jest właśnie ucieczka od samego siebie. Przynajmniej ja to tak rozumuję i nie mówię, że to jest w każdym przypadku każdego, ponieważ wiem, że są ludzie, którzy się dzielą na tych bardziej ekstrawertycznych, na tych ludzi bardziej towarzyskich, ale często jest tak, że jeżeli nie potrafisz przebywać sam ze sobą i cały czas uciekasz do ludzi, no to właśnie uciekasz przed samym sobą, bo kiedy zostajesz sam i nie rozpraszasz się filmem, odcinkiem czy jakąś mocną muzyką, to przychodzą myśli. A może coś powinienem teraz robić? A może jeszcze czegoś dzisiaj nie zrobiłem? A muszę jeszcze zrobić dzisiaj to, to, to i to? A co się już dzisiaj wydarzyło? Pojawia się dużo, dużo myśli w głowie, ciężko jest to uspokoić, generuje to stres, swego rodzaju presję. To są normalne mechanizmy, z którymi jeżeli nie wiemy, jak pracować, to są dla nas niewygodne i niekomfortowe i jest to totalnie normalne. Ale właśnie Tego da się nauczyć, aby te myśli nie były wyniszczające, aby umieć uspokoić te myśli, uspokoić siebie, aby być obserwatorem myśli, bo myśli to nie jesteś ty. Myśli to jest jak taki ktoś obcy w twojej głowie. Ty nie jesteś swoimi myślami. I właśnie jeżeli skupisz się na tym, żeby być tylko obserwatorem, to one sobie mogą przepływać. I z czasem, kiedy bardziej też panujesz nad sobą i skupiasz większą uwagę na tym, żeby być spokojnym i gdzieś tam pracujesz z tym spokojem, z oddechem, czy nawet z jakimiś, wiecie, afirmacjami, to te myśli się uspokajają i one już później nie są twoim, powiedzmy, przeciwnikiem, tylko bardziej z tobą współpracują. A nawet jeżeli pojawiają się myśli, no takie generujące jakąś presję, to ty wiesz, jak sobie z nimi radzić. Właśnie dlatego czas sam na sam ze sobą dla mnie jest najbardziej wartościowy. Mam wrażenie, że udało mi się przebrnąć przez ten moment, kiedy tych myśli było bardzo dużo, kiedy bardzo dużo rozkminiałam, co ja robię nie tak w swoim życiu, co jest ze mną nie tak generalnie. Ja bardzo długo żyłam w takim momencie, bardzo długo żyłam z myślą, że ja jestem zepsuta swego rodzaju w pewnych sferach. Nie miałam do siebie wyrozumiałości, że ja mam prawo, żeby pewnych rzeczy jeszcze nie umieć, jeszcze nie rozumieć, jeszcze sobie z nimi nie radzić i że to nie czyni ze mnie osoby zepsutej, słabej, ale tak mi zaprogramowano. Już nie będę wchodzić w szczegóły dlaczego, co, jak, ani kto, tylko po prostu miałam pewien program w sobie, w który mocno wierzyłam, ale nic nie jest nie do przeskoczenia. Zaczęłam być ze sobą coraz więcej, ale w taki sposób, aby nie rozpraszać się cały czas właśnie jakimiś treściami, jakąś muzyką, jakimiś odcinkami, filmami. I teraz wychodząc na spacer czuję, jak wewnątrz woła mnie po prostu muzyka bez żadnych słów, co jest ciekawym odkryciem. To nie tak, że w ogóle nie słucham swojej playlisty na spacerach i wiecie, jakieś... Teraz jestem fanką Don Tolivera, chciałabym powiedzieć, więc tak, zdarza mi się to oczywiście i mam wtedy po prostu takie, wiecie, Nie chcę tego nazywać cringe'owo boss bitch energy, <laughs> ale wiecie, o co chodzi, jak sobie puścicie taką muzykę i czujecie taki power, że po prostu wszystko należy do was. Tak, mam takie momenty, jest to super, chodzę sobie, tańczę, śpiewam, jest super. Ale głównie teraz wzywa mnie muzyka klasyczna. Wzywa mnie muzyka taka o pewnych częstotliwościach, takich do medytacji, do jakichś swego rodzaju modlitw. Wiecie, jak sobie wpiszecie na Spotify'u meditation music albo coś, to tam macie na przykład jakieś takie 500 coś, częstotliwość, megaherce i tak dalej. To jest taka specyficzna muzyka. I ja czuję, że właśnie kichać mi się chce. Dziękuję. Dla wszystkich, którzy powiedzieli na zdrowie, dziękuję. Że ta muzyka mnie wzywa, bo ja wychodząc z domu, albo, no dobra, już przykładowo wychodząc z tego domu, ja właśnie czekam, aż uruchomią się we mnie te myśli, aż uruchomią się te wiadomości, co danego dnia moje wnętrze chce mi przekazać. I zwykle wychodzą ze mnie od razu słowa wdzięczności. Zwykle po prostu jak wychodzę, to chłonę dany dzień i jestem naprawdę przeszczęśliwa, że mogę wyjść na ten spacer. Jestem zdrowa, silna, witalna, żeby wyjść, że ja w ogóle mam chęć, żeby wyjść. Wiecie, i przychodzi do mnie taka wdzięczność za ten kolejny piękny dzień, że mogę po prostu sama zadecydować, że teraz mam ochotę tutaj siedzieć, a teraz mam ochotę wyjść. I później przychodzą inne myśli. I te rozmowy sama ze sobą, z Bogiem, takie wnikanie w siebie, to jest najbardziej po prostu rozwijająca przestrzeń dla mnie w ciągu dnia. Ja wiem, że tak gadam o tym rozwoju, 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 ale kiedy zaczniesz odpowiadać sobie na niewygodne pytania i zaczniesz sam przed sobą się otwierać i przyznawać do słabości, to życie się <laughs> zmienia. Po raz kolejny się zmienia. Przyznawanie się do słabości komuś jest trudne, ale tak samo często trudne jest przyznanie się do słabości przed samym sobą. Ale gwarantuję, że łatwiej jest to zrobić w ciszy przed samym sobą i przyznać, że na przykład masz z czymś problem, że sobie z czymś realnie nie radzisz, że nie znasz odpowiedzi na jakieś pytanie, na przykład dlaczego nie możesz wejść w żadną relację? Dlaczego nie możesz przykładowo wejść w związek?
Bo to jest często... Coś jedzie, bardzo mnie to rozprasza. Czasem jak ci tak coś zaświta i tak kliknie i zadasz odpowiednie pytanie, jak się czuję w danym momencie, robiąc coś, co sprawia mi trudność. Już oprzyjmy to już na tych relacjach. Jak się czuję w momencie, kiedy zaczynam rozmawiać z nowym mężczyzną? Co wtedy czuję? Co mnie blokuje? Co mnie od niego odrzuca? Co mnie do niego przyciąga? Właśnie to jest dla mnie przestrzeń na tą kontemplację. To bycie samemu ze sobą. Ja nie muszę tego komuś mówić. Ja mogę porozmawiać sama ze sobą, zastanowić się w ciszy. Komu mam się przyznać, jeżeli nie sobie, do swoich własnych błędów? Ja będę ze sobą przez całe życie. Ja tutaj w tym ciele będę przez kilkadziesiąt lat. I jeżeli ja sama nie polubię swojego towarzystwa, to jest przypał. To jest przypał na maksa. Bo realnie jedyne, czego możesz być pewnym, to samego siebie. Twoje ciało będzie takie samo, w sensie to będzie to jedno. Twój mózg też z tobą zostanie na całe życie. Jeżeli ty siebie nie polubisz, nie polubisz swojego towarzystwa, to czyje masz lubić? Ja rozumiem. Partner, rodzice, bliscy, rodzeństwo, ktokolwiek. Spoko. Ale to jest osobny człowiek. A realnie cały czas, 24 na dobę jesteś sam ze sobą. I dużo się mówi o tej miłości do samego siebie. A ja uważam, że nadal mówi się o tym dość powierzchownie. Kochaj swoje ciało, zaakceptuj, zaakceptuj siebie. Ale to lubienie siebie, mam wrażenie, że to jest dużo głębszy temat. Realnie, czy lubisz siebie jako osobę, zakumplowałbyś się ze sobą? Czy uważasz siebie za wartościową osobę? Przepiękne zdanie, które kiedyś usłyszałam. Czy tam przeczytałam gdzieś chyba? Że wiecie, jak jesteśmy z przyjacielem, umawiamy się na jakieś spotkanie, no nie? To dotrzymujemy słowa i przychodzimy na to spotkanie. No a jeżeli tego nie robimy i wystawiamy tego przyjaciela, no to jest to słabe, tak? Słabe zachowanie. No, umawiasz się z kimś w kawiarni i co, i nagle sobie nie przychodzisz. A zobacz, ile razy my samych siebie tak wystawiamy. Bo umawiasz się ze sobą, że zaczynasz coś robić, na przykład, no tak najłatwiej powiedzieć, że zaczynasz chodzić na siłownię Lub że zaczynasz bardziej zwracać uwagę na to, co jesz. Cokolwiek, cokolwiek. I nie robisz tego. Nie chce ci się. Od jutra zacznę. A dobra, zacznę za tydzień. I jakoś tak łatwiej nam przychodzi olewać samych siebie i wystawiać samych siebie. Ja nie wiem dlaczego. Z czasem uważam, że bycie swego rodzaju egoistą jest czymś pozytywnym, ponieważ my jako ludzie mamy, mam wrażenie, taki obraz osób empatycznych, czyli osób, które zapominają o sobie kosztem innych, czyli osoba empatyczna często w naszym rozumieniu jest osobą słodko pierdzącą w stosunku do innych. Mega miłą, mega kochaną. Przynieś, podaj, pozamiataj, ja to za ciebie zrobię, kochana. Ja ci kupię, ja ci przyniosę, ja ci posprzątam, ja ci poukładam. Ale sobie tego już nie zrobię. A moim zdaniem empatia teraz to jest to, co realnie kieruje twoim sercem. To jest to, jakie masz na przykład stosunki tak wewnętrznie do swoich bliskich. Czy naprawdę chcesz dla kogoś dobrze? Czy kieruje tobą zawiść? Czy masz ochotę się komuś, że tak powiem, revenge, zemsta? Czy masz ochotę się na kimś mścić, oddawać komuś, jeżeli ktoś ci zrobił pod górkę? To jest moim zdaniem prawdziwa empatia. Czy na przykład kierują tobą pieniądze ponad relacje? Tak często jest, ludzie się rozwodzą i nagle zapominają o tym, że przez całe życie się kochali lub tam przez ileś, że byli dla siebie najważniejszymi osobami. Jak nie wiesz, w czym jest problem, to problem zwykle leży... Źle to powiedziałam. Jak nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. O to mi chodziło. Jestem słaba w przysłowia i powiedzenia. I wiecie, i to jest dla mnie prawdziwa empatia. I fajne jest to, bardzo, to jest kolejny powód do wdzięczności dla mnie, że ja tej empatii nie postrzegam już tak jak wcześniej. Ja tak długo myślałam, że ja jestem mało empatyczna. A ja jestem po prostu osobą konkretną i nie jestem dla wszystkich. I w końcu nie chcę być. Nie chcę być dla wszystkich. Ja przede wszystkim chcę być dla siebie. Ja chcę lubić siebie. Ja chcę lubić to, jaką jestem osobą. Ja nie pragnę, żeby każdy mnie lubił. Ja nie pragnę, żeby każdy mówił, że jestem Świetna, nie wiem, empatyczna, super, że Oliwkę to każdy lubi. Nie. Ja mam siebie lubić przede wszystkim. Ja mam czuć, że jestem wartościową osobą, że ja naprawdę doceniam to, kim jestem, że jestem dumna z tego, kim jestem, że jestem dobrą osobą, że ja się kieruję dobrem, czystością. A to, czy ktoś mnie odbierze jako osobę empatyczną lub nie, I don't care, bo ja wiem, że jestem empatyczna. Ja wiem, co mną kieruje. Ja wiem, jaką intencją się kieruję w życiu, w stosunku do ludzi, w stosunku do pracy, w stosunku do siebie, do wszystkiego. I to jest dla mnie główna wartość. I tą wartość dopracowuję sobie za każdym razem, będąc sama ze sobą. Bo kiedy lubię ten czas, kiedy jestem sama i tak się zagłębiam w siebie i odpowiadam sobie na te trudne pytania. Wiecie, to często są bolesne tematy. Teraz łatwo mi się mówi, bo jestem powiedzmy w takim momencie, że no dużo przerobiłam już jakby w sobie. Aj, nie chcę też tak mówić, że wiecie, że tutaj wychodzę na jakąś już nie wiadomo jaką oświeconą. Nie, bo mam bardzo dużo rzeczy jeszcze do przerobienia i nie jestem jeszcze... Znaczy jestem w miejscu, w którym chcę, bo bardzo doceniam to, gdzie jestem, ale po prostu nie chodzi mi teraz o to, że już wszystko przerobiłam i jest idealnie, tylko że czuję, że jestem w takim miejscu, gdzie jest mniej tych szkodliwych, niekomfortowych, niewygodnych i trudnych myśli, trudnych pytań, trudnych odpowiedzi, bo już przez wiele przeszłam. Ja się nie boję przed sobą przyznać, że jestem w czymś słaba, że z czymś sobie nie radzę. Jest to wręcz dla mnie czasem nowe pole do pracy nad czymś i powoli sobie tą pracę podejmuję. Już się jej nie boję. Nie boję się tego, że coś we mnie nie gra, bo wiem, że w każdym z nas coś nie gra. I polubienie swojego cienia przysłowiowego i zaakceptowanie tego cienia, bo jesteśmy ludźmi i każdy ma inne problemy i system wmówił nam, co jest poprawne, a co nie, a co wypada, a co nie, a jaka ty powinnaś być w takim wieku, a jaka powinnaś być w takim wieku. To wszystko wmówił nam jakiś chory odgórny system. My jesteśmy ludźmi, każdy z nas jest inny, każdy z nas miał inne dzieciństwo, w innym miejscu się urodził, w innym miejscu się wychował, innych rzeczy nauczył się po drodze, miał inne środowisko, w którym dorastał. My wszyscy jesteśmy inni i dlatego bardzo teraz unikam takiego kategoryzowania, że jako kobieta w wieku 25 lat nie powinnam borykać się z, albo jako kobieta w wieku 25 lat powinnam być jakaś. Ale kto o tym decyduje?
Kto w ogóle stwierdził tak albo inaczej? To jak bardzo czasy nas kreują i społeczeństwo, to jak bardzo chcą nas na coś nakierowywać, żebyśmy szli jak takie robociki za sobą i robili to, czego oni chcą. Niesamowite. Odbiegłam troszeczkę od tematu. Bycie samej ze sobą jest moim zdaniem najbardziej taką kształtującą przestrzenią. Równocześnie może być najtrudniejszą na początku, ale jak przez to przebrniesz i po prostu podejdziesz do tego w taki sposób, że ty siebie coraz bardziej poznajesz, odpowiadając na te trudne pytania, ty po prostu coraz bardziej siebie znasz i wiesz później, dlaczego zachowujesz się w dany sposób w danej sytuacji, albo z czego wynikają twoje problemy. To jest też często psychoterapia, bo jest nam ciężko docierać też samemu do takich wniosków, dlatego psychoterapeuci po prostu pomagają i oni zadają te pytania, które my sobie często boimy postawić. Bo oni znają te systemy, wiedzą, jak nasza psychika funkcjonuje i oni po prostu sobie lecą trochę takim schematem czasami, wiedzą, jakie pytanie ci zadać, wiedzą, gdzie po prostu postawić gdzieś tam pytajnik i oni cię zostawiają z tymi myślami i ty sobie później kontemplujesz. Bardzo często tak jest. Albo analizujesz to razem z nimi. Ale możesz też to robić sama, sam. Pozwól sobie na czas samemu ze sobą. Zastanów się, kim ty jesteś tak naprawdę. I zastanów się, czy nie uciekasz od siebie, bo my uciekamy w tych czasach non-stop, przez wszystko. Uciekamy już nie tylko nawet przez używki, ale uciekamy też przez te wszystkie filmy, przez wszystkie treści, które pochłaniamy. Wszystkie rozpraszacze oddalają nas od samych siebie i bardzo ciężko jest wydobyć, wygospodarować czas dla samego siebie, ale taki realny czas bez rozpraszania się niczym. Ja jeszcze niedawno nie wiedziałam, kim jestem. Było to bardzo mocno ukryte. Myślę, że też się tego trochę wstydziłam. A teraz bardzo pielęgnuję swoją wrażliwość, której nie chciałam pokazywać światu bliskim. Myślę, że w przestrzeni publicznej dalej tego nie pokazuję. Jakby, nie wiem, nie czuję chyba takiej potrzeby na razie. Też ja się zachowuję bardzo naturalnie teraz z tym, co robię. Niczego nie ukrywam. Ale gdzieś tam ta wrażliwość chyba Chyba nie ma na to miejsca na razie w moich socialach. Nie ma po co. Ale są pewne cechy, o których ja zapomniałam, że je w sobie mam, bo stworzyłam robota. Stworzyłam taką siebie, którą bardzo chyba chciałam być, taką Oliwię stąd dotąd, bardzo konkretną, rygorystyczną, dopasowaną do tego systemu, dopasowaną do oczekiwań ludzi, dopasowaną też do jakiegoś swojego obrazu idealnego człowieka i w tym wszystkim zapomniałam, kim ja realnie jestem. I nadal to z siebie wydobywam. Nadal nie uważam, że żyję w 100% zgodnie ze swoją naturą. Też nie chcę, bo bardzo lubię to, że nauczyłam się swego rodzaju konsekwencji, takiej zadaniowości. Ja to lubię. Ale zapomniałam o tej swojej delikatnej, powolnej, wrażliwej części i schowałam ją. A jak zaczęłam trochę bardziej się jej słuchać, słuchać się swojej intuicji, słuchać się swojego czucia, to zaczęły przychodzić do mnie naturalnie tak piękne sygnały, że po prostu nie chcę tego już uciszać i nie mam ochoty tego niczym rozpraszać, bo w końcu czuję takie szczęście i taki spokój, którego nigdy wcześniej nie czułam. Dobrego dnia Wam życzę.